Siemaneczko ludzie, z tej strony FabCio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Lighta.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
O, niezły lag. Okej. To był, że tak powiem, darmowy exp. Nie wiem, czy ja tam tak przeskoczę. Się udało. Oh shit. Mam jeden życia. Uwaga, mam jeden życie. Co ja mam teraz zrobić niby? Dobra, mam 25. Ale to i tak stawia mnie w słabej sytuacji. Boże, jaki jestem noob. Początek odcinka, ja już spadam z czegoś, ginę prawie. Chciałbym zrobić apteczkę, ale nie mam jak. Nie mam ani nie mam gazy, alkohol mam, nie mam gazy. Fuck. Nie wyszło to tak, jak chciałem. Leży. Leży i nie wierzy. Chciałbym odpalić latarkę? O. Tu coś może znajdę. Sznurek. Razy dwa. Okej, no już dobre i tyle, no. No naprawdę nie wygląda to za dobrze. Jak się nie otworzy tutaj żadnych drzwi ani nic? Nie, wychodzi na to, że nie. Cholera, ile tu jest zombie. Coś jest za tym. Tam były jakieś rzeczy. Trochę się boję, mam 25 życia. Nie chcę zginąć tak od razu. Znajdź tablicę, tak? Pewnie zaraz ożyję. O dziwo nie. 16 dolców. Gazrurka to mnie aktualnie nie interesuje. Chcę coś, żeby móc zrobić apteczkę, no. Poważnie. Apteczka by się teraz bardzo przydała, chociaż jedna. Bo coś czuję, że to nie skończy się tak, jak powinno. O, o. No, no, no.
Jezu, co to takiego?
Spokojnie, jak ja mam teraz niby z nim walczyć, kiedy ja nie mam życia w ogóle.
Mogę wejść tutaj jakoś na górę, może coś znajdę. <laughs> Gaz rurkę, spoko. Czy coś będzie? Okej. Co my tu mamy? Klucz goryl, okej. I klucz nastawny, okej. Ale to jakby... Gdzie jest ten przydupas duży? A on tutaj jest, tak? Wiecie. Uderz w to, może się rozwalisz, co? Nie bardzo. I tak go nie stłukę przecież. Tu? Wiecie, ja bym gdzieś tu rzucił petardy. To narobi huku więcej, nie? Widzę, mogę wejść. Powiedzmy, że coś się tam udało zrobić. Tutaj? Maksujemy, a... No dawaj, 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 dawaj. Dobra, poszło.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
No super. Ale jeszcze tu mamy skrzynkę, więc ją otwórzmy. Przydałaby się chociaż jedna apteczka czy coś. Mam pełne życie. Klucz, kawa. Ma tu nic więcej? Coś jest. Brak miejsca w ekwipunku, fajnie. Cieszę się niezmiernie. Hydroelektrownia, plan. Chodź. Okej. Okej. Dlatego sobie też przeszukajmy od razu. I jak ja mam, czekajcie, jak mam... Okej, to wiem, że mogę sobie ulepszyć spokojnie. Mogę sobie na przykład, nie. Przedmioty kolekcjonerskie. Mogę na przykład goryla na czymś użyć? Nie, nie mogę. Mogę coś stworzyć? Partacz bym mógł stworzyć. 56 damage'a. 60 dzielnicowego chciałem zrobić i pałkę policyjną bym potrzebował, ale więc może niekoniecznie. Nocny to ma 56, 30, 30, ten jest lepszy.
Noga od stołu czy deska podłogowa? Wydaje mi się, że noga. Ekwipunek jest już pełny. To w takim razie... Nie, ja to wyrzuciłem, chciałem rozmontować. Hydroelektrownię bym też jedną mógł zrobić. Na rurkę. Mi daje co? Podnoszę rurkę wodociągową i co otrzymam dotkliwy żart słowny. Tak elektryczne. To mi tam zwiększy trwałość. Coś stworzyłem, no. Tego rozpruwacza mam w takim razie, tak? To? O cholera. Gdzieś tu ten patafian chodzi? A, zniknął. Ty nie zginął gdzieś tu? Ja w ogóle rozumiem, że ja się mam stąd wydostać, tak? Bo mnie zaraz będą gonić. Już jest noc w ogóle. No to ładnie. No, B. Gdzieś tam dopiero mogę biec. Fuck my life. Już, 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 już. Biegnij, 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 lepiej biegnij. Okej, chyba to jest tu. Czy tylko mi się wydaje? Okej, okej. O, to chyba jednak... Chyba jeszcze jednak nie tutaj, wiecie? Teraz patrzę, ale jestem blisko, to dobrze. Chociaż tyle, że właśnie jestem blisko. Jakoś jeszcze tutaj muszę wejść. No, chciałem na to wejść, nie wejdę? Na samochód, okej. Tu jest nasz dom. Bezpieczna strefa, o jak dobrze. Uch. Rozumiem, że idziemy w kimę, tak?
O, w mordę!
Co to? Co to było? Co to było?
Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Ech, niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Okej. Jestem ciekaw, czy już mogę wziąć i użyć jakiegoś stroju? Nie mogę, muszę cały czas ten prolog niby ukończyć. Nic ciekawego ogólnie rzecz biorąc nie mam. Czy to był jakiś plan? Też dobrze wiedzieć. Prześpijmy się w takim razie, przeżywamy noc.
Crane, nie śpisz? Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Jak chcesz grać? Masz za sobą progi, możesz już ruszać do gry. Tryb współpracy, rywalizacja i inwazja zombie będą włączone, tryb offline. Kontynuuj grę samotnie, współpraca, rywalizacja i inwazja zombie będą wyłączone. Ja na razie chcę grać... Chcę grać sam, wiecie? Ale w takim razie, skoro prolog skończyliśmy, to znaczy, że mogę użyć sobie stroju. Chcę być ninja. Zresztą chyba buty mam tylko. No cholera, jak on w ogóle się wybił. Blokowano nowe plany przedmiotów. Co? Robimy to co ostatnio? O cholera. Wiecie co by się przydało? Będę szczery, że przydałoby się jakiś mołotowa. Ale pewnie nie mogę stworzyć żadnego mołotowa, co? Plany. Mogę. Czekajcie, a w takim razie... Ekwipunek, wytrychy... Aha, mam petardy mołotowy, tak? Trochę expo pewnie mi wpadnie za to. Że jako tako widzę, szału też nie ma.
Okej, no i ginę pięknie, ładnie, ślicznie. Zbieramy wszystko, co mają. I wszystkim leci exp, to jest bardzo dla mnie ważne. Wiem, że to akurat siły. Kogoś tu słyszałem, ale to szczegół. Okej, tu coś jeszcze było. Przeszukaj. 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 Jeszcze ktoś coś? Chyba już nie. Ale tu jest taki piękny ich resp. Na przykład wrzućmy im. Niech się jarają bączki. Patrzcie, jak exp poleciał. 50 expa. Odskoczyło. Nie chciałbym się schylić i się poparzyć. Szkoda hapsów. Ło cholera, no. Teraz te mózgi to się urywają. Czy mózgi? Karki właściwie. Pięknie. Tu się jakiś wiatraczek na tym odpala w ogóle. Szkoda, że już nie mam żadnych więcej. Dobra, to co, nie ma sensu już teraz walczyć. Tylko pozbierajmy, co tylko się tutaj da. 81 dolarów to jest dużo akurat. Kotlet. I zapasy domowe, okej. Możesz wytworzyć nowy przedmiot. Ciekawe. Kopa. Taka dziwna mgła się tu zrobiła w ogóle. Pomóc ze Spike'iem. Aha, czyli my idziemy tam do doktora Crane'a, te? Przynajmniej mam taką nadzieję. Znaczy nadzieję, no nie wiem. Żebym się zaraz nie wpierdzielił w coś niepotrzebnie. Nie? O, są jakieś przedmioty. To mnie cieszy na przykład. To jest jakaś skrzyneczka. Też mnie to bardzo cieszy. Pusta? A nie. Coś tu mamy. Sznurek i kawa. Coś niby mogę wytworzyć, ale nie wiem co. Hydroelektrownię. Petardy, koktajle Mołotowa. Jedno mogę wytworzyć, więc sobie wytwórzmy, bo się przyda.
Wytworzonych sztuk 3, wytworzonych sztuk 5. Petardy na razie się nie przydadzą, więc mam to w nosie. O cholera, nie, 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 tak to mi nie rób, bo... O, patrzcie, pięknie się złapał. Wchodzimy do bezpiecznej strefy i...
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie.
No wiem.
A na start masz latarkę UV i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Spoko.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Okej, to ci mi możesz dać klucz do apteczka gwoździ. O, to się przyda. Tych pierdół nie będę zbierał, bo...
Zdaje się, że kiepsko się
O, wzrost poziomu przetrwania.
Słyszałeś o Raisie?
Dobrze. Zamelduj się... Zamelduj GRE o spotkaniu z przywódcą wieży. On stąd chciał wyjść. Mogę czy nie mogę? Gdzieś tam to aż mam zrobić, tak? A czekajcie, czy mogę coś? Aha, właśnie tutaj mam. To jest tak, wspomagacze lub okołocz. Proszę miejsce w plecaku, znajdziesz 4 nowe miejsca na broń. Nie, ja zawsze wolę sobie w takie pierdoły, tylko że właśnie mogę więcej wnieść. Potem nigdy nie używam takich pierdół jak jakieś tam potiony czy coś. Bo zawsze uważam, że jest mi to zbędne. Jeśli ktoś uważa, że jest to jednak dobre, to niech mi powie, to ja później sobie punkt wsadzę. Sznurek. Szkoda, że to nie wybucha. Tu? A tu, pasuje.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Okej. Prosta sprawa niby. Turum, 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 turum. Wchodzimy do bezpiecznej strefy, okej. Jestem ciekaw, czy
Przestań.
gaza, o, apteczka, wytrych i zapasy domowe.
Dobrze?
Dzwonek do drzwi. Ding dong.
Hej, hej, spokojnie!
No to po prostu się posuń, tylko o to mi chodziło.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade.
Przełączyłem to przez przypadek. Właściwie nie chciałem nacisnąć przycisku, ale zrobiłem to automatycznie. No i teraz wiemy tylko, że misja zakończyła się fiaskiem.
Dobra robota, 31. Znaczy Crane, prawda?
Krótki nóż. Młotek stolarski, zwykła rura. Zwykły młotek. Nie damage wam powiem szczerze. Mogę coś sprzedać? Kawę. Sprzedajmy papierosy. Sprzedaj wszystko. Elektronikę mam. Mógłbym coś kupić właściwie, tak myślę, ale... Gazem od niego kupię. Alkohol. Broni nie będę kupował. No. Że tutaj to starczy akurat.
Crane.
Znowu się tak pieprzy to wszystko.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską! Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane.
<laughs> Ten strój ninja.
Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Okej. Na razie kierujmy się na kocioł.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Okej. Ale się tutaj wykrzykników porobiło. Jakieś na górze tutaj są. Nie wiem, czy wszyscy chcą ze mną porozmawiać, czy jak to było. Czekajcie. Chciał.
No i znowu. Bahir, musisz otworzyć ten zamek.
Co tu się dzieje? Już mogę porozmawiać? O, z tobą.
Co tu się dzieje?
Bahir zamknął się w pokoju. Słyszeliśmy, jak wrzeszczał.
Mógł się przemienić.
Słyszysz to? Nie otworzę tego zamka. Chcesz spróbować?
Pytasz, a wiesz. Otwórz. Otwieranie zamku łatwe. Pytam. Okej, troszkę jeszcze, nie?
No to działaj.
A co robię?
O rany, on jest dobry.
Wiem.
Bahir, jesteś tu?
Jak bardzo mam przejebane?
Pomocy!
Chciałem pomocy, ale nikogo nie widzę, szczerze powiedziawszy. Tu? Nie no, co to mieszkanie takie małe by było? Aha, tu.
Co się stało?
Nie mogę się ruszać. Zaraz mi serce w piersi wybuchnie.
Przemieniasz się?
Nie! Wziąłem antyzymę i wtedy zaczęło mnie boleć. Ampułka jest na podłodze.
Antyzyna.
Wziąłeś jakieś gówno. To podróbka, skąd to masz, Bahir?
Co? Proszę cię, potrzebuję lekarza.
Powiedz, kto ci to sprzedał.
Nie mogę. Dałem słowo. Ten gość jest bardzo przydatny. Przynosi mi rzeczy z zewnątrz.
I podrobioną antyzynę. Ludzie mogą to dawać dzieciom. Chcesz, żeby przez to przechodziły?
Mój Boże, nie!
Więc powiedz, skąd to masz.
Yusuf to jeden ze zwiadowców. Mieszka na dachu.
Zawołam doktor Lenę.
No, to tak w takim razie zróbmy.
Co się stało? Zabiłeś go?
Co się stało?
Nie przemienia się, ale potrzebuje lekarza.
Muszę się stąd wydostać. Muszę zabrać żonę i dzieciaka w jakieś bezpieczne miejsce.
Musimy wciąż mieć go na oku.
Jezu, jak się zbugowało.
Moim zdaniem to bardzo bezpieczne miejsce, naprawdę.
Może i bezpieczne jak na slumsy. Tyle, że same slumsy nie są bezpieczne. To nie jest miejsce dla rodziny, a ja znalazłem drogę na zewnątrz.
Ze slumsów?
Nie mogę zdradzić szczegółów, ale muszę dostać się na drugi kraniec miasta, a nie dam rady bez broni. Jeśli załatwisz mi coś, zdradzę ci lokalizację jeszcze niesplądrowanego miejsca. Nie będziesz żałował.
Skąd wiesz, że nikt go jeszcze nie splądrował?
Ponieważ tylko jedna osoba ma do niego dostęp. I właśnie z tą osobą rozmawiasz. Przynieś mi gnata, a klucz będzie twój. Razem ze wszystkim, co znajdziesz w środku.
Okidoki. Z tobą porozmawiać? Nie. To nie tu w każdym razie. A coś... Tu jest ten doktor? Czy tam coś? O cholera, się wystraszyłem, tak powiem wam troszkę. Jak on zaczął tak dziwnie chrapać. I coś tu ma... A, i piętro niżej, Boże. Co ja robię? Tu? Jeszcze piętro niżej? Serio? Aha, pasuje.
Lepiej rzuć na to okiem.
Numer partii jest niewłaściwy. To fałszywka?
Zażył to ktoś na 20. piętrze, a teraz nie może się podnieść.
Aman, leć tam, migiem. Gdzie on to znalazł?
Kupił od Yusufa, jednego ze zwiadowców.
Na pewno tego tu nie produkuje. Ktoś go musi zaopatrywać.
Pogadam z Yusufem.
Im szybciej, tym lepiej. Nie rób mu krzywdy. Tylko z nim pogadaj.
Okidoki, tak zrobimy. Gadajmy z Yusufem w takim razie. Ty jesteś... Nie, ty nas uczyłeś, to nie. Ty?
Yusuf?
Witaj w domu handlowym Yusufa. Jeśli trudno coś znaleźć, musisz znaleźć Yusufa. Czego tylko potrzebujesz, Yusuf to ma.
Widać po twarzy.
Potrzebuję antyzyny.
Cóż, ależ oczywiście. Przyjacielu, to twój szczęśliwy dzień.
Nie, Yusuf. To twój szczęśliwy dzień, ponieważ masz okazję wyznać mi prawdę. Skąd wziąłeś podrobioną antyzynę, którą sprzedałeś Bahirowi?
Bahir? Bahir powiadasz? A ja znam tego Bahira?
Prawie umarł od tej fałszywej antyzyny, co mu sprzedałeś.
Fałszywej? Na pewno? Mówisz, że jest do niczego? A właśnie kupiłem 10 apułek od tych gości i nieźle im zapłaciłem.
Jakich gości?
No cóż, to dość drażliwy temat.
Jakich gości, Yusuf? Kończy mi się cierpliwość.
Koło apteki jest taki budynek. Mieszka w nim paru ocalałych, nie wiem ilu. Nigdy nie byłem w środku. Oni mają lekarstwa, nawet niektóre prawdziwe. Chyba z apteki, ale pichcą też własne specyfiki. Facet, z którym handlowałem, nazywa się Bento.
Musisz spalić pozostałe fiolki.
Oj, mój pies się odezwał.
Ale kosztowały mnie kupę forsy!
Będą cię kosztować nie tylko pieniądze, jeśli się dowiem, że dalej je sprzedajesz.
No dobra, czyli w takim razie już tutaj mamy ziomka opanowanego. I myślę, że tutaj sobie skończymy odcinek, bo jest prawie 30 minut, wejdę sobie tak, o, chciałem tu wskoczyć, a znowu mi się nie udało. W każdym razie tutaj pięknie sobie odcinek zakończymy. W następnym odcinku myślę, że będziemy, znaczy skontaktujemy się z GRE na ten temat, będziemy rozmawiać pewnie. Się dowiemy, co się wszystko dalej potoczy. No i nic, mam nadzieję, że wam się podobało i że widzimy się w następnym odcinku, więc do zobaczenia i cześć!